Historia Bożego Narodzenia. Opowiem wam o czasie, kiedy ziemią judzką rządził Herod. Było to ponad 2000 lat temu. Żył tam pewien kapłan, który miał na imię Zachariasz. Miał on żonę Elżbietę. Razem zestarzeli się i nadal się kochali, tak jak Bóg im przykazał. Byli szczęśliwi, ale nie udało im się zrealizować największego marzenia. Nie mieli dziecka. Pewnego dnia Zachariasz, który był kapłanem, udał się do wielkiego miasta Jerozolimy, do domu Boga Ojca. Tylko jako kapłan mógł wejść do środka, do świątyni. Tam modlił się do Boga, dziękując za wszystko, co od niego otrzymali ludzie, i prosił Boga o pomoc. Właśnie w ten dzień, kiedy miał służbę, wszedł do świątyni. Tam stał ołtarz. Kiedy kapłani się modlą, kładą na ołtarzu rozżarzone węgle, a następnie posypują je drogocennymi ziarnami żywicy, dzięki czemu w świątyni unosi się wspaniały zapach.
Boże, niech moja modlitwa się wznosi jak dym kadzidła. Boże, niech moja modlitwa wznosi się do Ciebie jak dym kadzidła.
Dzień i noc, noc i dzień, dym kadzidła wznosi się. Dzień i noc, noc i dzień, dym kadzidła wznosi się. Dzień i noc, noc i dzień, dym kadzidła wznosi się. Dzień i noc, noc i dzień, dym kadzidła wznosi się.
Zachariasz uniósł ręce do nieba i modlił się. Nagle zrobiło się bardzo jasno. To anioł przyszedł do Zachariasza.
Nie bój się, Zachariaszu. Bóg mnie posyła do ciebie. Spełni się wasze marzenie. Będziesz miał dziecko. Dasz mu na imię Jan. Twoje dziecko zapowie Zbawiciela.
Zachariasz zdziwił się bardzo i nie mógł w to uwierzyć.
Jak mam w to wierzyć? Jesteśmy starzy z Elżbietą. Nie możemy już mieć dziecka.
Dlaczego mi nie uwierzyłeś? Zachariaszu, Bóg jest dobry. Dotrzymuje obietnic. Dlatego, że mi nie uwierzyłeś, nie będziesz mógł mówić aż do narodzin twojego syna.
Na zewnątrz czekał na Zachariasza tłum ludzi. Wszyscy dziwili się. Zachariasz wyszedł.
Zachariaszu!
Chciał powiedzieć do wszystkich: Pan was błogosławi,
Błogosław nas! Powiedz coś!
ale nie wydobył z siebie żadnego dźwięku. Stało się tak, jak powiedział anioł. Naprawdę nie mógł mówić. Zachariasz wrócił do domu.
Zachariaszu, co ci jest?
Ale Zachariasz nie mógł odpowiedzieć swojej żonie ani słowem. Nie mógł jej opowiedzieć, co się stało. Dlatego wszystko napisał.
W świątyni przyszedł dobry anioł. Powiedział, że będziemy mieć syna i że mamy go nazwać Jan. Ale fajnie! Będziemy mieli dziecko!
W innym mieście Judei, w Nazarecie, żyła młoda żydowska kobieta, Maryja. Elżbieta była jej ciocią. W tym samym mieście żył stolarz, Józef. Maryja i Józef kochali się, byli narzeczonymi i wkrótce zamierzali się pobrać. Pewnego dnia do Maryi także przyszedł anioł.
Witaj, Maryjo. Ciesz się, wspaniała kobieto. Nie bój się. Bóg ma dla ciebie wspaniałe plany. Urodzisz syna i dasz mu na imię Jezus. On będzie Zbawicielem. Dla Boga wszystko jest możliwe.
Tak, to ja. Będę służyć Bogu. Niech się tak stanie, jak powiedziałeś.
Niedługo potem Maryja udała się w drogę do swojej ciotki Elżbiety.
Kiedy obie się witały, w jej wnętrzności poruszyło się dzieciątko.
Maryjo, jak ja się cieszę, że przychodzisz do mnie. Bóg cię wybrał. To dziecko, które nosi, jest Zbawicielem od Boga.
Wielbi dusza moja Pana. Tak bardzo się cieszę. Bóg jest z nami. On nas ocala. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać. O miłości Twej zawsze śpiewać. Chcę o miłości Twej zawsze śpiewać.
Maryja przebywała u Elżbiety 3 miesiące, po czym wróciła do domu, do Nazaretu. A potem Elżbieta urodziła syna. Sąsiedzi cieszyli się razem z nią. Odwiedzali Elżbietę, chcąc zobaczyć nowonarodzone dziecko.
Gratulacje, Zachariaszu.
Gratulacje, Zachariaszu. Jak dacie mu na imię? Czy będzie miał na imię Zachariasz?
Nie, będzie miał na imię Jan. Dlaczego?
Jak to? Czego nie Zachariasz?
Sąsiedzi dziwili się bardzo. Zazwyczaj bowiem dziecko dostawało imię pokrewnych, a w rodzinie Zachariasza nie było nikogo takiego, kto by nazywał się Jan. Sąsiedzi pytali Zachariasza, jak będzie się nazywał, ale on nie mógł jeszcze mówić. Dlatego napisał: będzie nazywał się Jan. I w tym samym momencie odzyskał głos.
Wow! Wow! Znowu mogę mówić! Znowu mogę mówić! Błogosławiony Bóg! Dzięki Ci, Boże! Jesteś taki dobry! Wow!
W tym czasie przyszedł rozkaz od cesarza rzymskiego.
Słuchajcie, ludzie! Proszę udać się do twojego miasta! Tam, gdzie się każdy urodził.
Maryja i Józef mieszkali w Nazarecie, ale rodzina Józefa pochodziła z Betlejem, więc tam też musieli się udać. Wkrótce miało urodzić się dziecko. Miasto było pełne ludzi. Józef postanowił poszukać noclegu dla obojga.
Szukam pokoju na noc.
Czy znajdzie się wolne miejsce?
Idźcie stąd!
Moja żona zaraz będzie rodzić. Szukam pokoju.
Nie mam już wolnych miejsc. Ale muszę się iść do stajni. O tam.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni w ubóstwie i chłodzie.
Maryja i Józef spędzili noc w stajni. Tam Maryja urodziła Jezusa i położyła go w żłobie. Na tej samej łące pasterze pasali owce. Mieli nocne czuwanie. Nagle zrobiło się bardzo jasno. Przyszedł do nich anioł.
Nie bójcie się, pasterze. Nie bójcie się, pasterze.
Narodził się Jezus.
Narodził się Jezus.
Idźcie go zobaczyć.
Idźcie go zobaczyć.
Idźcie z radością.
Idźcie z radością.
I nagle pojawiły się zastępy aniołów, które wychwalając Boga śpiewały.
Chwała Bogu na wysokościach! Chwała Bogu! Bóg się narodził! Pokój ludziom! Pokój ludziom na ziemi!
Pasterze bardzo chcieli zobaczyć dziecko, o którym mówił im anioł. Natychmiast więc udali się w drogę do Betlejem. Dotarli do stajni, gdzie znaleźli Maryję, Józefa, a przy nich dzieciątko. A było dokładnie tak, jak mówił anioł.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, Do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.